Wiecie, co to oznacza, nie? Contraband Police, widzowie. Let's go! Contraband Police to fikcja literacka. Gra jest inspirowana rzeczywistością, ale wszelkie nieautoryzowane podobieństwo do rzeczywistych wydarzeń lub prawdziwych osób żyjących lub zmarłych są czysto przypadkowe. O kurwa, siema! Ale tak kurwa, a, gdzie po jeleniu, ty popierdoliło cię! Chłopaki założyli się skrzynkę wódki, że nie przetrwasz nawet tygodnia w tej zapchlonej dziurze, ale komisarz o dziwo podkłada w tobie nadzieję. Hehe. Myślałem, że się wpierdoli w bramę, ty. Dobra, trzymaj się, dzięki, dzięki za podwózkę. Co mam teraz zrobić? Jak mam tędy wejść? Tędy wchodzimy? Gdzie, gdzie mam wejść? Ty. O, drzwi. I ja pierdolę. Co to? Gazeta. Ujawniona kolaboracja. Nikola Roznikow, dowódca Straży Granicznej w Kartikatce, został oskarżony o współpracę z gangiem przemytników skazany na dziesięć lat ciężkich robót. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie korupcji w policji. Trwają przesłuchania sześciu innych osób związanych z Roznikowym. Otwórz teczkę i sprawdź podręcznik służbowy. Teczka. Kontrola graniczna. Niezbędne informacje dotyczące kontroli. Imię, nazwisko, data ważności, numer paszportu. Aha. Imię, nazwisko, znajdzie się w każdym dokumencie. Aha, to jest jak Papers, Please. Numer paszportu. Zdjęcie. To jest jak Papers, Please, tylko że w trzy D? Jak otworzył szybkę! Aby wjechać do Karistanu, kierowca musi posiadać komplet ważnych dokumentów. No dobra, poproszę o dokumenty. O kur... Iwan Romanowicz. Zdjęcie. A mogę jakieś zdjęcie sprawdzić? No pasuje, kurwa. Kontrola zakończona, no. Zatwierdzony. I wypierdalaj. Trzymaj się, mordeczko! Dzięki za wizytę, wypierdalaj, no. No i dawaj kolejny. Ale maluchem jedzie, ja pierdolę! Jaki spoiler ma bany, ty! Nie jest obywatelem. Karta wstępu. Okej. Turystyka. Zgadza się. N pięć dziewięć Q F dziewięć. Nie zgadza się numer, kurwo jebana. No i co ci mogę powiedzieć, no? Kontrola zakończona. Odrzucony, kurwo jebana. No sorry. Masz zajebisty maluch, ale no kurwa, masz nieważny dokument. Ta niezgodność masz. Wypierdalaj tym maluchem. No. Gdzie on jedzie? O kurwa, on zawraca po prostu, ale dojebane. Dawaj kolejnego. Słuszna odmowa. Kierowca nie spełnia wymogów wjazdu do kraju. Zajebiste! Tak Papers, Please, kurwa, tylko w trzy D, tak jak mówiłem. Mogę ci drzwi otworzyć? Hej, co ty kurwo? Ja dasz mi te dokumenty? No zobaczymy zaraz, co tam pierdolisz. Hilal Kara! Zjednoczone Rally. Zero Omo. Kurwa, sprawdzę lepiej, zaraz będzie się popierdolę. siedemnastego kwietnia, do jutra masz ważny, kurwa, pa. No ty kurwa, ale masz czwarta, ty, powiem ci. No dobra, git jest chyba, mam nadzieję. Uff, perfekcyjna kontrola, to dobrze. Podsumowanie inspekcji. W pewnym podsumowaniu znajdziesz wszystkie błędy ostatniego kierowcy, jeśli był przemytnikiem, na gdzie również nielegalny towar. O kurwa. Ale zajebisty kurwa ten! Jak jebany chrabąszcz jakiś, kurwa, co to jest? Siemano, daj dokumenty. Przyjezdny. Odwiedziny. Zły numer paszportu, sorry mordo, ale no co ci mogę powiedzieć, tak? Pierdalaj. O nie, no cóż ci mogę powiedzieć, no kurwa spier... Trzymaj się, pa pa.
Aha, to i zajebisty kurwa moja kwatera, ty. Niezła kwatera. A ja jeszcze opłacam, kurwa? Wynagrodzenie pracowników? A co jestem, kurwa, głównym szefem? Jak do mnie jakiś inny chłop pierdoli mnie uczy? Co jest, kurwa? Aha, czyli wiek pięćdziesiąt, jeden jest, jeden ma zero przecinek osiem I U, okej. Więc będziemy teraz mogli przeszukać pewnie pojazdy, tak? Więc sprawdzać, kurwa, co mają w środku. To jest, kurwa, przemytnik, zero przecinek osiem I U. To jesteś ty, kurwo jebana. Siemano. No tak, no, kurwa. Wypierdalaj. Opona, podsufitka, błotnik, zbiornik paliwa, zderzak, filtr powietrza. O kur... No dobra, czekaj. O! I kurwo jebana. Co teraz? Podnieść nóż ze stołu. A, okej. Nóż taktyczny. O kurwa. Mogę cię pociąć? Kokainę chłop przewozi, tak. O kurwa, kokainę jak ukrył jebany, ty. Ja pier... Już go aresztować? O kurwa. Stary. <laughs> Jakie smutne. Nie ta, nie ta. Areszt śledczy. To przetrzymywani są przestępcy, którzy oczekują na transport do obozu pracy. Ulepsz więzienie, aby zwiększyć maksymalną ilość miejsc. Zatrudnij strażnika więziennego, aby zapobiec próbom ucieczki. Pamiętaj, że pozostawienie więźniów w radiowozie również grozi ich ucieczką. A mogę po prostu zadźgać na przykład? Ja pierdolę.
Jestem debilą.
Chciałem tylko sprawdzić, kurwa, czy mogę. Chodź, kurwa, jedź. Szmato. Tak cię, kurwa, weźmie, zaraz ci aresztuję. Patrz, on w ogóle inaczej wygląda. Ty innego chłopa aresztujemy. Hehe, ty kurewko. Atajo! Do czego jest to? O kurwa, prawie rozjebałem już widły. Ja pierdolę, jestem kurwa debilem. Do czego są te widły niby? Też mogę rozpierdalać rzeczy po prostu tym?
Ale mi coś w chuj piecze, kurwa.
A opony. A siekiera? Cześć. Czekaj, czekaj. pięćdziesiąt. Yy, dokumenty mi pokaż. Dzięki, dzięki, dzięki. Ezis Ozer. Ezis Ozer. Masz złe kurwa, masz złe kurwa imię. Więc kurwo nie wiedziesz, choćbyś kurwa się wziął i mi tutaj zesrał. Także kurewko pierdolona. No cóż ci mogę powiedzieć. Odrzucony, wypierdalaj na Podlasie z powrotem, czy skąd tam przyjechałeś. Priwiet, towarzysz, priwiet, priwiet, towarzysz. Cudowne bokobrody. Pokaż mi, kurwa, swoje dokumenty. Co masz z tyłu na bagażniku, co? Szukam wieku. Y, to jest, kurwa, prawda, podejrzenie, że to, prawda, spełnia nasze wymogi co do przemytnika. Także, kurwo jebana, wypierdalaj z pojazdu. Świecę ci latarką U V po oczach, szmato. Pokaż, co masz w środku tutaj, kurwa. Sprawdzę tył. Tył mnie ciekawi, w chuj. Co tu masz? O.
Ha. Kurwa, pusto, ty. Hmm, no dobra. Sprawdźmy jeszcze raz. N D trzy osiem sześć P L F, to się zgadza. Sufit nie sprawdziłeś? A sufit też tutaj, kurwa? Nie, nic nie ma. Czyściutko. Tak mi się wydaje przynajmniej. No tu nic nie widzę, tak? Tu też nic nie widzę. Tu nic nie widzę. Wydaje mi się, że możesz jechać. Wszystko raczej sprawdzone. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i spierdalaj, kurwa. Dawaj kolejnego, co ty będziesz tu, kurwa, zajmował dupę. Wypierdalaj tym samochodem, kurwa. Tak chcę wjechać. No spierdalaj. Jedzie mu w dupę, a jednak nie wjechał. Pokaż mi te dokumenty. Karta obywatela. Akaristan. On jest z Akaristanu. Ważne do ósmego maja. Sergiej Romanowicz.
Jestem debilem.
Wszystko jest zgodne, jak widzę. I nie musi mieć karty tego, bo jest obywatelem Akaristanu. Tak. No i wszystko jest git, kurwa, panie Rom. Eee, czekaj, kurwa. Proszę opuścić. Co to kurwa za wąż pierdolony na kurwa siedzeniu, ty? Co to kurwa ma być? No ty kurwo, no ja już chciałem wpuszczać i ty mnie tak kur... O, a co tutaj te? O, łapóweczkę mi chcesz wpierdolić, co? Nie ze mną kurwa te numery. Kurwa, pakujemy do paki, chuj mnie to obchodzi, ty. Wiesz, kurwa, wziąć to ty możesz, kurwa, do mordy. O, co to było? Fałszywe pieniądze, zobacz. Oj, kolego, kolego. O, tutaj jeszcze, proszę bardzo. Jo, ale ma pan przepierdolony. Tu już chyba nic nie ma. No cóż mogę panu powiedzieć, panie Sergiej Romanowiec. Jest pan aresztowany, kurwa, rozumiesz? I to jeszcze obywatel Arkaistanu, czy tak innego, kurwa, tego. Ja pierdolę, trzymajcie się. Co kurwo masz? Co masz? Słuchaj, ja mam nóż, kurwa, rozumiesz to? Chcesz coś podyskutować jeszcze? Mam jebane widły. Chcesz coś podyskutować? Siedź tam jak siedzisz, kurwa, i się nie unoś. Dziękuję. Debil, kurwa, chcę uciekać od razu. Źle mu tutaj. Wynik kontroli. Lewa przednia opona pod deską rozdzielczą. trzy na pięć! O kurwa, to więcej było kontrabandy jeszcze w tym samochodzie. Lubisz parówy? Szczerze, kiedyś miałem gigafazę na parówki po prostu, żeby zżreć te berlinki jebane i w ogóle sobie z tostem takim z masłem, ale kurwa, niezdrowe w chuj gówno. Więc kiedyś miałem, teraz już nie. Twoim zdaniem jest transport więźniów do obozu pracy oraz dostarczenie przechwyconej coś tam, coś tam. Po drodze do sklepu Vlada, aby kupić narzędzia potrzebne do pracy. Policyjsku maszynu. O kurwa, ty, jak Thanos. I on nic nie... O, ja szczoteczka zajebista. Yo. Co teraz? Garaż policyjny. W tym miejscu znajdziesz swoje radiowozy, porozmawiać z mechanikiem, a przygotował łup lub przygotował lub naprawiał powierzany pojazd. I co teraz? Siadamy i jedziemy po prostu? A mogę, mogę jechać? Przenieść kontrabandę. Aha! Kurwa, kontrabandy nie wziąłem. Aaaa! Nie wziąłem kontrabandy, ty.
Aha, i muszę tu spakować te przedmioty. O, siekiera jest, kurwa, tutaj. Ty. Dzięki za siekierę. Siekierkę sobie wezmę. No i zajebiście. Tab. Włącz silnik. Yo! Idziemy do obozu pracy, panowie! Jak się z tym czujecie? Jak się tam, jak tam wasze humorki? Nastawienie, prawda? Nie mogę doczekać spotkania z chłopakami w kamieniołomie, czaisz to? Chłop już nie może doczekać kopania kamienia. O kurwa, drzewo. Idziemy to teraz robić tym? Siekierą? Chciałem, kurwa, tym jechać. A tutaj, o kurwa, ty. Wygląda jak pewna miejsc miejscówka, której nie mogę powiedzieć oczywiście na e, transmisji. Także e, to wygląda tak podobnie troszeczkę. Brakuje pewnego tylko, o, o, kurwa, malarza. O kurwa, ja z siekierą, przepraszam pana. Cześć, cześć, cześć. No weź ich wszystkich. Super, kurwa, idealnie. Akurat nam się nam nie przyda, także se używajcie, kurwa, róbcie z nimi co chcecie. Ja spierdalam. Mogę zrobić ty kółko? Przepraszam bardzo. Zrobię kółko. O kurwa, prawie chłopa potrąciłem, ty. Przepraszam. A, ba! Kurwa. Aha, a, zapatrzyłem na czat. Wyprzedzam. A, nie, wyprzedzam! Ja pierdolę, prawie wyprzedziłem, kurwa. I tu w lewo, tak? No to let's go. Ja wymusiłem, ale chuj mnie to obchodzi, kurwa, w sumie. Nawet nie, czy nie jadę pod prąd w sumie, ty. A, kurwa, na chuj patrzę na ten czat, tak prowadzę, do chuja. Dobry, dobry, dobry. Eee, masz coś zamianę i co ja mam, kurwa, niby to zrobić? Po chuj mi to wszystko potrzebne, jak ja mam przecież. Po chuj mi to! Nóż szturmowy. O, to jest ciekawe, czy nóż szturmowy. Dzięki. O! Zrobiłem korek, przepraszam. Już wyjeżdżam, kurwa. Zamknij pizdę tam, kurwa, się drzesz. Ci zaraz, kurwo, wyjdę z... A mnie wkurwiłeś teraz. Coś chcesz pogadać? Coś tam, kurwa, ten? Wychodź, kurwa. Co zamykasz do chuja? Wyłaź, kurwa, co? No dawaj, kurwa. O ty szmato. No, kurwa. Spierdalaj lepiej. Spotkamy w Krakowie. O, tutaj. Przepraszam pana! Kurwo. Dobra, skończ pier... A, kontrabandę, super, sto siedemnaście. No i super, dobra, no. Łapa, łapa! Zajebiście, kurwa. I teraz wracamy na ten posterunek, kurwa, też naokoło? Zrobiłem, kurwa, tyle samo, a jeździłem po tym pierdolonym mieście, kurwa. Zrobiłem tyle samo co ostatnio. Po chuja, kurwa, jeżdżę. Przemytnik, narodowość, Albarak. Brzmi, jakby się dłoił fiutem, ale spoko, postaram się to pamiętać. Czekaj, kurwa, ja teraz patrzę tu, czy czegoś tu nie przewozisz, rozumiesz, Mario. Dobra, widzę, jak masz jakieś rzeczy. Ciekawe, czy masz list przewozowy, ty kurwo, ty. A, co to tutaj? Hmm. Okej. Witam serdecznie. Dawaj dokumenty, kurwa. Karta obywatela. Akaristan. Roman Siergiejew. Kuchenka gazowa, worek z cementem, toaleta, detergenty, lodówka, materiał radioaktywny. Ej, kurwa, ale masz przewoźnika złego, ty. Co ty, kurwa, mi tu dajesz? Sobie jebany, kurwa, jakieś dokumenty. Ty jesteś, kurwa...
O, mogę tu wejść, kurwa, ja to stoję tak daleko. I to to się zgadza, kurwa? Worek z cementem, lodówka. A, to jest tutaj napisane, okej. Worek z cementem, lodówka dwie, kuchenka gazowa trzy, detergenty, kurwa, jeden. Detergentów, kurwa, brakuje, ty, halo. Detergentów masz jeden, no to co ja ci mogę powiedzieć? No kurwa, i tak nie przyjedziesz, bo i tak masz złe imię przewoźnika. A czekaj, jeszcze chciałem tu sprawdzić, czy nie masz jakichś tych kontrabandy, halo? Tu można w ogóle mieć kontrabandę na z tyłu? Co detergenty? Detergent. Co to to kurwa jest? Detergenty są tylko jedne. No to kurwa i tak idziesz, no co ci mogę powiedzieć? Dobra, chuj, tu nic więcej nie znajdę. W samochodzie też nic nie widziałem, jakiejś kontrabandy, nic. No co ci mogę powiedzieć? No nie przyjedziesz, tak? Nie przyjedziesz, odrzucony, bo nie zgadza ci się list przewozowy. No, spierdalaj. Siemano! Dobra, czy ja coś tu widzę na starcie? Poczeka pan, poczeka z tymi dokumentami. Ja pierdolę. A gdzie ten ładunek? A tu jest, kurwa, ty. Aha, ja mogę sobie to wyładować wszystko, kurwa. A czy kontrabanda może być w ładunku? Nie pierdol, że kontrabanda może być kurwa w ładunku jeszcze. Pierdolisz! Ja pier... Kotyki chłop sobie kurwa przewoził. Co ty pierdolisz? Nie wierzę, że w tej grze kurwa kotyki i w ogóle kontrabanda może być w paczkach. Ja pierd... Ale pojebana gra. To co ci mogę powiedzieć? Nawet kurwa się nie sprawdzam, tak? Wypierdalaj stąd kurwa. Proszę opuścić pojazd. Nie będziesz mnie wkurwiał. Weź tam mi się popłacz od razu kurwa do kolegi obok. Nic nie zrobiłeś. E, ci to jeszcze kurwo sprawdzę. No co? No, no gówno, tak? Jesteś aresztowany i mnie tyle kurwa to obchodzi, ta. Super. E, ty! Możesz to wszystko sprzątnąć? Byłbym wdzięczny. Weź to posprzątaj. Dobry. O kurwa, chłop przewozi świnie, ty. Cześć, czekaj, ja zaraz sprawdzę co. Cześć. <laughs> Siemano. No, wypierdalaj, kurwa. Ja sobie tu siadam teraz, ja odpalam samochód i spierdalam stąd. Cześć, tak się do chłopa wjebałem po prostu. Poka dokumenty. No, poka je. Świnia. Eren Padar. Zjednoczone Rally. Z L K S sześć L sześć N. szesnastego maj się zgadza. Odwiedziny. Sprawdźmy tylko ten list przewozowy, czy tam jest serio tylko świnia, kurwa. Cześć, świneczko. Mogę cię wyładować? Nie mogę cię ruszać, co w ogóle? No ale wszystko się zgadza, tak widzę. Nie widzę jakiejś niezgodności, tak? Tutaj na kole nic nie widzę, tutaj nic nie widzę. Pod maską coś może pan ma? No nie widzę nic, nie widzę. Chyba jest pan czysty. Proszę, trzymaj. Pojedzie z otwartą maską, czy zamknie maskę? Jestem ciekaw. O, zamknie. <laughs> Pan poczeka, sprawdzam od razu samochód, tak? Dookoła. Tutaj kurwa co otworzę. Okej, okej, tutaj kurwa. No cześć, cześć, czekaj ci kurwo, to sprawdzam na razie ten. Dobra. Nic na razie nie masz. No dobra, poka dokumenty. Aino Kasimiew! Oj, kurwa, mamy brak zgodności już w liście przewozowym, proszę pana. Dla bezpieczeństwa sprawdzę oczywiście tutaj z tyłu. Co ty, kurwo, się patrzysz? To moja robota. Wypierdalaj, kurwa, na przerwę.
A zrobisz U W teraz?
Nie, nie zrobię. Spier... Kurwa, siano, rozumiesz? Samo siano. Pytanie, czy możesz opuścić jeszcze pojazd na chwileczkę? Dzięki. No dobra, to ja sprawdzę jeszcze środek, co? Tylko na szybko. Czy nic ty Kurwa, na pewno nie przewozisz. O, a co tutaj takiego ciekawego? Pod sufitce nic nie ma, też nic nie widzę, kurwa, na fotelu nic nie widzę. No chłop wydaje się czysty, nie przewozi żadnej kontrabandy, co nie zmienia faktu, że masz błąd w dokumentach, więc tak kurwo nie przyjedziesz. Także Dawid Rzeźnik w aucie? Ty rzeczywiście, Ginold. Kontrola zakończona, odrzucony, ponieważ masz złe kurwa nazwisko w raporcie. No co za dzień, no kurwa, lepiej pisz lepsze dokumenty, nie? Trzymaj się, nara! O, wszyscy już? Ja pierdolę, ty. Ostatnie dzień naszego szkolenia. O, jutro, nice. What the fuck? Witam. Pan poczeka tu szybko, kurwa, poczekaj, jestem. Ja tu od razu cię przejrzę, to wszystko sprawdzę. Na chuj się do mnie rzucasz? Tutaj otworzę, sprawdzę od razu. Mm, mm, rozumiem. Mm. Mm. Interesujące, tak. Mm, mm. No dobra, pokaż te dokumenty, panie. Czy masz coś na wymianę? Drobny handel. Niektórzy przyjezdni będą chcieli z tobą handlować. Drobny handel może być dla ciebie okazją na dodatkowy zarobek. Ever Gudaszwi. P P cztery J. O, nie zgadza się numer paszportu, panie. No i chuj w pizdę, tak? No i kurwa już pojechałeś. I już pojechałeś do pracy, jak widzę. No już widzę. No co ci mogę powiedzieć? P, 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 P. Cześć! O kurwa, krowę przywoź, nie widziałem w ogóle, ty. Czekaj, kurwa, ci maskę przejrzę od razu. Ok, ok. Oho. Jesteś z siebie dumny? O ty kurwa, zaraz ci nogi połamię oczywiście w tej grze. O ty kurwa. Zabieramy ci krowę, rozumiesz to? Już nie masz kurwa mućki. Dawaj kurwa dokumenty. Tylko oddaj. No kurwa, zaraz, zaraz pogadamy. A ty gdzie? Halo! Co jest kurwa? Przecież to kurwa ledwo jedzie w ogóle. No i tak to może jechać kurwa z drugiej osoby, tam z kurwa z drugiej kamery. Stój! Gonię cię ty kurwo! Oddaj krowę! Śmieciu! Co ci ta krowa zrobiła kurwa? O ty kurwo, i co teraz? Wysiadaj kurwa. Abym go zaj... Abym, abym, o, abym... O, cipka! Jaka cipka, kurwo. Wróć do biura na posterunku i odbierz nowe rozkazy. Aha, ważny telefon. O kurwa, ty. Siemano, siemano. Tiryryry. Rozjebał kurwa całe te, ja pierdolę. Telefon, halo.
Wariszu, tracili radiosjaza, ać brigadu starszy.
Halo. O kurwa. Skontaktuj się z brygadą sierżanta Gawiro, ale zajebisty kurwa ziomek, ty. Igor Akarow. A, kurwa jakaś... O kurwa, mam gnata. O! Pierdolisz.
Eto prabotny aparat.
W prawo i w lewo. O, rozjebałem znak. A, chuj tam. Masz kolegę obok, to prawda. Jak żona? E, e, Wadim, nie mogę patrzeć kurwa na ciebie, bo zaraz się wpierdolę. E, halo, kurwa! Ej, może coś... Tak jest. O, <laughs> Wadim. Dlatego nie mówisz swojej żonie. Hmm, rozumiem. O kurwa. I ta muzyczka.
Co jest kurwa, ty? Jak co to za robota, ty? Kurwa, jakiegoś deala podpisali.
To uwarić.
Też się to podnieca? O kurwa! Zastrzelili go! Co mam robić? Halo! Kurwa! Co jest? Yo! Zastrzelili mi Wadima! Kurwa, mój kochanek! A czemu to kurwa w ogóle nie strzela? Halo? Halo? Dlaczego to kurwa nie zabija? Czy strzelam im kurwa w głowę? Dlaczego chłop nie ginie kurwa na strzał w głowę? Co jest kurwa?
Urka! Opokameno! As można jego żywatko. A требует варишу. А каристанска вас требует.
I tak miało być? Przekonani o twojej śmierci rebelianci uciekają z tartaku. Po godzinie zaniepokojony komisarz wysyła na twoje, na miejsce swojego zastępcę. Wraz z brygadą wsparcia. Rana na twojej głowie okazuje się powierzchowna, niestety twarz Sroki nie miał tyle szczęścia. Tak miało być? Ej, nie wiem, czy tak miało być, czy nie, kurwa, nie podoba mi się to. Szkolenie ukończone. Groza jest tylko ten... Kurwa, Waldi umarł. O kurwa, ile przemytników. Wybite szyby dwie. Zardzewiały. Kierowca pięćdziesiąt. Embargo na towary. Rząd nałożył embargo na wszelkie towary z tego kraju. Zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa R K. Ismajow. R K. Turystyka, czerwiec, Ozen Ismailow. Okej, wszystko się zgadza. Ja bym jeszcze po prostu prosił cię, żebyś wyszedł kurwo z pojazdu. Wiesz, ja bym po prostu był giga wtedy wdzięczny za to, bo jestem ciekaw, czy coś kurwa przewozisz. Tutaj? Hmm, nic nie ma, kurwa. Hmm. Hmm. Jakiś taki zbyt czysty ty jesteś, ty. No dobra. Czy masz coś na wymianę? Co ty masz tu na wymianę? Papierosy? A ci opierdo. A mogę ci pierdolić papierosy? Nie mogę. A szkoda. Worek ziemniaków. Czy po chuja to mam kupować? Nie rozumiem tego, kurwa. Kontrola zakończona. Zatwierdzony. Maluch jedzie. Cześć. Co masz tutaj? Soap. Czy ty kurwa serio przewozisz mydło kurwa w jebanym bagażniku? To jest kurwa, to jest twój silnik, czy to jest bagażnik? Jeżeli to jest jego kurwa silnik, a nie bagażnik, to mnie to rozjebie. Nie, tu jest silnik, okej. Pokaż dokumenty tam, dzięki. Bierz mi kurwa dupę lizą. Aibek Anaguliew. Anal Anaguliew. Królestwo R K. Ale nie mogę ci wprowadzić, ponieważ jesteś z R K. Więc. Poza tym nie zgadza się to kurwa. To jest też inna sprawa. Skrzynka mydła widziałem dwie, worek z cementem też ci się nie zgadza, kurwa, bo masz dwa, kurwa, worki z cementem i masz bagaże od chuja, więc kurwo pierdolisz. Tyle ci mogę powiedzieć, bo ci się to też kurwa nie zgadza, nie? No, bagaży masz niby pięć, ale masz kurwa z tego worek z cementem jeden dodatkowy. Więc ci zastrzelę. Nie, żartuję, kurwa, co się kurwa srasz? Halo. Ja pierdolę, przeżywa ty. Wybite szyby nie masz. Aha. A ile masz lat? A jakbym cię mógł poprosić jeszcze o opuszczenie pojazdu? Dzięki. Jakbym na przykład to powyjmował, nie ma potrzeby tego wyciągać? Ciekawe, kurwa. Coś mi tu jebie z tobą. Jesteś kurwa zbyt czysty. I jebiesz. Mimo że jesteś czysty. Sprawdzimy to.
O kurwa. No dobra, nic nie ma. W mydle też nic nie ma, a tutaj też nic nie ma. Kurwa, czysty jebany ty. No co ci mogę powiedzieć? No nie wiedziesz, bo zgodnie z rozporządzeniem zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa R K. Jesteś z Królestwa R K, to raz. Dwa, nie zgadzało ci się coś. Więc, więc no kurwa, no nie wiedziesz, tak? Więc odrzucony.